Hello, myślę, że już jestem live. Odpalamy Instagrama. I dzień dobry, w czwartek mamy poranek z Olgą czwartkowy, czyli drugi w tym tygodniu. Temat na dzisiaj: pracownik kontra pracodawca, czyli tak naprawdę dwa różne spojrzenia na tą samą rzecz, ponieważ powiedzmy, że pracujemy w jednym i tym samym miejscu. Natomiast bycie zatrudnionym kontra byciem właścicielem salonu, bycie pracodawcą, to jest całkowicie inna historia. No i właśnie dlatego pomyślałam, że może warto to poruszyć, bo albo czyjąś perspektywę zmienię, albo czyjeś oczy otworzę, albo po prostu odnajdziecie się w którymś z tych schematów, może ogarniecie, że coś można byłoby zmienić, można byłoby zmienić podejście do szefa, można by było inaczej spojrzeć na pracownika, więc lecimy. Ja generalnie mam notatki, w ogóle tabelkę, powypisywałam sobie tak, żeby po prostu możliwie niczego nie ominąć, więc lecimy. Generalnie to są najczęściej dwa różne spojrzenia. Nie każdy pracodawca jest święty, nie każdy pracownik jest święty, to jest normalne, ale jesteśmy Polkami, kobietami i pracujemy w branży, w której dosyć łatwo zacząć, bo nie potrzeba wielkich inwestycji, żeby tutaj się, że tak powiem, odpalić. Więc naprawdę potrafi robić mieszankę wybuchową i właśnie dlatego mega ważne jest, żeby każdy z nas po prostu wiedział, jaką ma rolę i co ma do zrobienia w tym biznesie. No i teraz pracownik. W temacie zatrudnienie i praca. Generalnie potrzebuje deklaracji, ile konkretnie może zarobić i o ile takie dziewczyny, które pracują, cześć babski świat, i o ile takie dziewczyny, które są w branży jakiś czas, są w stanie sobie to tak mniej więcej chociaż policzyć, o tyle osoby takie świeże w branży, cześć Inesa, o tyle osoby świeże w branży, no generalnie wierzą w obietnicę, którą dostają na takiej rozmowie kwalifikacyjnej. Byłam też świadkiem takich historii, gdzie faktycznie dziewczyny po prostu w jakichś takich <clears throat> szemranych szkołach dostawały po prostu obietnicę, że one teraz, cześć Zuza, że one teraz nie będą zarabiały poniżej 5000 po tej szkole i generalnie po prostu bez żadnego doświadczenia, bez żadnej praktyki, one były po kursie i chodziły do pracodawców z zapytaniem, czy te minimum 5 będzie. Więc faktycznie można różnie trafić i czasami nawet to, no nie powiem, że to nie była wina tych dziewczyn, natomiast trzeba mieć troszeczkę własnego myślenia, biorąc pod uwagę, że pracujemy najczęściej na procencie, na procencie z podstawą, na progach, różnych takich historiach, to się wszystko da policzyć, biorąc pod uwagę, że już z góry znamy cennik salonu. Natomiast o ile pracownik może mieć to niepoliczone i tak trochę czekać, jak to się wszystko rozwija, o tyle pracodawca w temacie zatrudnienie i płaca powinien mieć to przynajmniej orientacyjnie policzone, na jakie warunki może się zgodzić, bo wiadomo, że wszystkie, hej, hej, będzie mi w ogóle bardzo miło, jak się ze mną witacie, jak udostępnicie, jak dacie lajka, serduszko, oznaczycie mi w relacji, ja zawsze po prostu się mega cieszę.
Powinien mieć pracodawca to mniej więcej chociaż policzone, z tego prostego powodu, że on po prostu nie może się zgodzić na jakiś taki pułap poniżej opłacalności. I w momencie, w którym ja byłam przed zatrudnieniem pracownika, ja po prostu usiadłam, wzięłam po prostu sobie tablicę suchościeralną i po prostu pisałam orientacyjne obroty, orientacyjne procenty i po prostu w którym momencie jakby, od którego momentu ja na pracowniku zarabiam, do którego momentu ja dokładam, tak żeby po prostu wiedzieć, jak móc negocjować te warunki, bo są osoby, dla których po prostu warunki są nienegocjowalne, okej, albo się godzisz na to, albo nie, i są osoby, z którymi można negocjować, ale trzeba wiedzieć, jaki to jest w ogóle zakres. I teraz przychodzenie do pracy i sprzątanie. To też są dwa różne podejścia, mimo że jakby wydaje się super proste, że po prostu trzeba przyjść do pracy i zrobić swoją pracę. No generalnie no nie zawsze tak to wygląda, ponieważ są takie zespoły, w których faktycznie podejście jest oczywiste, że przychodzisz do pracy przed klientką, a nie razem z klientką, albo jak klientka wie, że się spóźnia 5 minut, to ty też się spóźniasz 5 minut, więc ta klientka, która wyjątkowo się dzisiaj nie spóźniła, stoi 5 minut, czeka na ciebie pod drzwiami. No jakby w mojej ocenie jest to nieprofesjonalne na maksa. Też byłam nieraz nawet kursantem, który stał pod drzwiami centrum szkoleniowego, bo instruktor przychodził po prostu punkt, a tak naprawdę punkt to się powinno szkolenie zacząć, a nie drzwi otworzyć. Natomiast jakby abstrahując, po prostu postawcie się w sytuacji tej klientki, która ewentualnie czeka, więc to naprawdę 5-10 minut Was nie zbawia, natomiast zupełnie inaczej wygląda w stosunku do klienta, całkiem inne pro. Natomiast jeżeli chodzi o sprzątanie w stosunku do pracownika, oczywiście są takie osoby z Was, które po prostu jakby no czają bazę, że kurczę, pracuję na tym miejscu, jest to takie moje, powiedzmy, reprezentatywne miejsce, więc potrzebuję, żeby też klientka widziała, cześć Beata, że jestem pro, że tutaj u mnie wygląda jakby to wszystko spoko, no i że jakby to moje miejsce pracy jest do ogarnięcia. No ale są oczywiście też osoby, które się jakby zatrudniły do robienia paznokci i one sprzątać nie będą, no ale słuchajcie, jeżeli salon zatrudni dodatkową sprzątaczkę, to znaczy, że Wy zarobicie mniej, ponieważ ktoś to musi sfinansować. Sorry, takie są zasady gry. Natomiast jakby dla pracodawcy to jest taka wskazówka, że warto to zaznaczyć w momencie, w którym zaczynamy współpracę, że uporządkowanie stanowiska przed pracą, taki po prostu taki porządek wokół, to jest obowiązek, a nie po prostu kaprys, no bo jakby to i tak świadczy no częściowo o salonie, ale też o stylistce, jeżeli pracujesz no po prostu w brudzie, umówmy się.
Pójdźmy dalej. Zamówienia. Jeżeli chodzi o zamówienia, patrząc pod kątem pracownika, no to generalnie pracownik potrzebuje 90% nowości, które przynosi handlowiec. To jest po prostu normalne, wszystkie kolory są piękne, niezbędne do pracy, wszystkie gadżety, pyłki i generalnie naprawdę autentycznie, jak z Wami rozmawiałam o tym, co macie w swoich biurkach albo w swoich takich, wiecie, szafeczkach przybocznych, to macie tam po prostu całe szuflady rzeczy, których nigdy nie użyłyście, bo albo nie umiecie, albo zapomniałyście, albo po prostu kupiłyście tego tak dużo, że nie byłyście w stanie po prostu wykorzystać całego asortymentu, a przyszedł następny handlowiec z następnej hurtowni, no i sorry batory, no a tam to leży. Więc autentycznie tutaj dobrze jest się zastanowić, natomiast jakby to jest podejście pracownika, po prostu chciałby wszystko. Natomiast biorąc pod uwagę to drugie spojrzenie pracodawcy, to wszystko zależy, czy on jest z branży, czy jest spoza branży. Z branży faktycznie będzie potrafił realnie ocenić, czy potrzebujesz tych lakierów, czy potrzebujesz tutaj dokupić, czy potrzebujemy mieć coś więcej na zapas i jakby jest w stanie to wszystko tak optycznie wymierzyć. Natomiast jeżeli jest spoza branży, to często jest w ogóle zaskoczony zużyciem materiału, które następuje podczas manikiuru. No bo wiecie, taka standardowa klientka jak siada na pazy, no to jest, no ile ten lakier kosztuje? Aha, a ile pani nim klientek wymaluje? Wiecie, bo po prostu macie jeden lakier w salonie, w którego zainwestowałyście złotych 40 i teraz po prostu wymalujecie nim po prostu 100 klientek, więc jest po prostu taki zarobek, że hej. Jakby no, mówię to w skrócie, ale bardzo często tak to wygląda w głowach naszych klientek, natomiast w momencie, w którym taka klientka staje się właścicielem salonu i zderza się z tą rzeczywistością, że faktycznie zużywamy rzeczy inne do pracy też niż tylko kolor, że do tego jest jeszcze baza, top, że do tego są waciki, cleaner, ręczniki i tak dalej, no to się zaczyna robić takie, o kurczę, to jednak jest spore zużycie. Więc tutaj akurat zależy, z kim będziecie współpracować. Najczęściej troszeczkę trudniej się współpracuje z osobami, które są spoza branży. Miałam taką salonową przygodę, w której szefowa faktycznie potrafiła się pytać, iloma wacikami zmywamy klientkom pazy, no bo po prostu trzeba oszczędzać. Natomiast to dawne czasy. Życzę Wam po prostu takich świadomych pracodawców, z którymi po prostu da się gadać, da się współpracować i którzy są w stanie zapewnić Wam rzeczy do pracy. Też bez przesady, nie towarujcie się na 10 żeli do przodu, natomiast takie, wiecie, realne. Dobra. Jeśli chodzi o pieniądze, to już troszeczkę poruszyłam tutaj kwestię jakby zużywania produktów, dokupowania różnych rzeczy, natomiast jeżeli chodzi o pracodawców, z branży będą w stanie jakby te koszty sobie wyliczyć mniej więcej. Pracodawcy spoza branży będzie troszeczkę trudniej. Oni jakby, no wiecie, jeżeli nie, powiedzmy nie jesteś cukiernikiem, to nie jesteś w stanie powiedzieć, ile na to ciasto idzie mąki, ile będzie potrzeba cukru, mleka, ble, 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 rozumiecie? Po prostu nie jesteś w stanie tego zatowarowania sobie wymyślić. Potrzebujesz kogoś, kto ci jakby trochę naprowadzi, kto ci to pokaże. I tutaj jest dokładnie tak samo. Dlatego zawsze, kiedy zaczynacie z kimś współpracę, rozeznajcie się trochę w terenie, sprawdźcie, jak tutaj jest z zatowarowaniem, jak jest z podejściem w ogóle do zakupów. Taka mała rzecz, ale jednak super ważna. Dobra, jeśli chodzi w ogóle o takie też podejście do kasy, no to czasami jest faktycznie tak, że szef słabo płaci. Zgodziłyście się na takie warunki i takie macie, ok. I boli serce, jak szef Wam nie chce dać podwyżki, ale z drugiej strony widzicie jakieś supermarkowe ciuchy i sobie myślisz, o ty mi hajsu nie chciałaś dołożyć, ale na swoje ciuchy to miałaś. Pamiętajcie, że takie osoby, które mają kilka biznesów, najczęściej te markowe ciuchy mają kupione nie z biznesu paznokciowego, tylko z tego innego, który im powiedzmy finansuje ten paznokciowy biznes, no bo jeżeli oni nie potrafią wielu rzeczy policzyć, ogarnąć towarowania i tak dalej, no to trudno, żeby teraz to były takie kokosy, które faktycznie im przyniosą tyle kasy, a trzeba też podejść do tego realnie, że to Wy na początku zgadzacie się na określone warunki zatrudnienia. I ja z moimi kursantkami bardzo często to liczę, bo albo to są takie historie, w których zastanawiacie się nad dołączeniem do salonu, albo dostałyście ofertę pracy, albo się rozglądacie i po prostu jest po prostu Olga, możesz ze mną to policzyć, ile ja tam mogę zarobić, czy tam w ogóle się opłaca dołączyć, no bo lepiej policzyć sobie chociaż ten najniższy pułap, ile potrzebujesz wypracować, żeby zarobić określoną kwotę, niż potem się zastanawiać, dlaczego się zgodziłam na to, żeby po prostu w zasadzie nie dostawać kasy za swoją pracę. To jest super ważne. Dobra. Sprawdźmy, co tam dalej na kolejnej karteczce. Właśnie. Bardzo ważne jest też to, że skoro szef powinien umieć policzyć sobie koszty, zatowarowanie i tak dalej, to Wy też powinniście to wziąć pod uwagę jako pracownicy. Z tego prostego powodu, że to, że klientka zostawia nam powiedzmy 100 zł za paznokcie, to nie znaczy, że jest to 100 zł zarobku. Czyli to jest dokładnie to samo podejście, które ma klientka na zasadzie, ile kosztuje lakier i ile pani z tego wymaluje klientek, to jest w ogóle 100% do kieszeni. I dokładnie to samo podejście jest w momencie, w którym a tutaj jest tyle hajsu w kasie, a ja nie mogę dostać podwyżki, bo ta kasa w kasie, ta gotówka w kasetce nie jest Całym dochodem, stamtąd trzeba faktycznie odjąć i Waszą wypłatę, i ZUS-y, ubezpieczenia, i zatowarowanie, i generalnie wszystko po kolei. Więc nie bądźcie tymi klientkami, przy których przewracacie oczami, bo się zapytały, ile klientek wymalujecie, bo generalnie patrząc do szuflady z kasą, też bardzo często macie takie, o, tyle hajsu, a ja tak mało zarabiam, co, pieniędzy nie ma, rozumiecie? Dzięki, Paula. Więc bardzo to jest ważne, bo w momencie, w którym macie jakieś określone podejście u swojego pracodawcy, bardzo często decydujecie się na przejście na swoje. Tylko w momencie, w którym znowu to nie było policzone już na etapie pracownika, co, gdzie i jak, idziesz na etat szefa, czyli jesteś samozatrudniona i wciąż popełniasz te same błędy, co twoja szefowa, bo po prostu nie przejrzałaś tego wszystkiego, nie policzyłaś, po prostu nagle się okazuje, że masz po prostu w portfelu, nie wiem, ze 2000 więcej niż w stosunku do tego, jak byłaś pracownikiem, tylko że będąc pracownikiem po prostu przychodziłaś na godzinę, wychodziłaś o godzinie i nie miałaś jakby nic więcej do roboty, natomiast jako samozatrudniona na głowie wszystko po prostu związane z prowadzeniem firmy. Więc to jest super ważne, żeby tak jakby móc zobaczyć też człowieka w drugim człowieku. Ja wiem, że czasami są trudni ludzie do współpracy, natomiast to, że szef jest trudny, to nie znaczy, że wszystko, wszystko, wszystko w nim jest złe. Naprawdę uwierzcie mi, wszyscy szefowie, jakich spotkałam na swojej drodze, to byli trudni ludzie, <laughs> tak elegancko to ujmując. I ja faktycznie właśnie dlatego zaczęłam swój biznes, bo ja po prostu się wykończyłam psychicznie, będąc zatrudniona przez kogoś i otworzyłam swój biznes po to, żeby po prostu mieć spokój psychiczny. Ja jakby nie byłam zainteresowana tym, ile będę miała do zrobienia telefonów, prowadzenia kalendarz, że będę miała tam coś do zapłaty, do zatowarowania. Po prostu w ogóle o tym nie myślałam, po prostu chciałam mieć ten święty spokój od szefa. I to też jest okej, tylko za każdym razem jakby musicie wiedzieć, z czym się mierzycie. I otwierając swój własny biznes, też weźcie pod uwagę, że na sam początek musicie mieć pulę pieniędzy, z której funkcjonujecie, no bo od pierwszego dnia że mało który salon przynosi dochody. Na początku zarabia się na koszty, a potem się zarabia, więc naprawdę weźcie to wszystko pod uwagę, podejmując tą decyzję przejścia na swoje. No i dobra, przeszłam po prostu piorunem przez te moje 5 stron notatek, co, kto i jak. Dajcie znać, czy w ogóle się ze mną zgadzacie, czy w ogóle to jakby było dla Was wartościowe, bo jestem mega ciekawa, bo to, że ja się nagadam, nagadam to jedno, a to, co Wy o tym myślicie, to jest całkiem druga historia. Bo jest dzisiaj taka cisza, że się ze mną przywitaliście i zero pytań, zero komentarzy. Cichosza, cichosza.
No dobra, to czekając na to, czy macie jakiekolwiek pytania, to jeszcze mogę Wam powiedzieć, jak sprawdzić to. Zgadzasz się. O, super, dzięki Bożena. To jest dla mnie bardzo cenne, jak się odezwiecie. To jest bardzo łatwo policzyć, ile Wy będziecie zarabiać w konkretnym miejscu, jeżeli dostajecie ofertę o pracę, bo jeżeli macie na przykład próg do zrobienia jakikolwiek, no to ten próg dzielicie przez ilość zabiegów, którą macie do zrobienia tak naprawdę. No nie wiem, macie próg, powiedzmy obrót, strzelam, 2000, no to automatycznie, jeżeli pracujesz z hybrydą i z przedłużaniem, mniej więcej sprawdzasz, ile jest w salonie klientek na hybrydę, ile na przedłużanie, których jest więcej i w ten sposób po ilości wykonanych zabiegów sprawdzasz, kiedy Ty dobijasz do progu, powyżej którego Ty zaczynasz zarabiać, powiedzmy z procentu. Albo jak masz sam procent, no to sprawdzasz cennik, jaki ma konkretny salon, liczysz procent od tego zabiegu i sprawdzasz, ile musisz wykonać zabiegów, żeby ten konkretny procent zapłacił Ci taką wypłatę, jakiej Ty oczekujesz. I sprawdzasz, na ile godzin pracy to się przekłada, czy to jest wykonywalne w Twoim grafiku, czy to się w ogóle mieści w Twoim etacie. Bo wiecie, można obiecać każdemu każde pieniądze, tylko w momencie, czasami to jest tak, że po prostu ceny są tak niskie, że nawet przy wyższym procencie to wciąż jest jakby no, słabo. Albo procent jest tak niski od wysokiej kwoty, że no tam wciąż jakby bieda piszczy, więc za każdym razem policzcie to sobie. To jest naprawdę nic trudnego. Troszeczkę skupienia, takiego po prostu przysiądnięcia do tego i wtedy dokładnie wiecie. Dokładnie wiecie, bo nie musicie podejmować decyzji o podjęciu jakiejkolwiek pracy tu i teraz na rozmowie, bo po prostu możecie powiedzieć, że potrzebujesz sobie to przemyśleć, policzyć, porównać z ofertą innego miejsca i już. I tyle. I to jest szczere, i to jest normalne i nie jest w tym jakby nic krępującego i nic głupiego. Po prostu. Liczyć, liczyć. Dzięki. No dobra. Czyli mam nadzieję, że teraz jak się z Wami rozłączę, to będę miała co udostępnić, bo <laughs> wrzuciliście mnie już na relację. Bardzo Wam dziękuję za lajki, za serduszka. Mam nadzieję, że dla Was było to wartościowe spotkanie. No i skoro temat jest wyczerpany i mam nadzieję, że dałam Wam trochę do myślenia, to żegnam się z Wami i widzimy się prawdopodobnie we wtorek, ale biorąc pod uwagę, że wyjeżdżam dzisiaj na konferencję do Budapesztu, no i wrócę w poniedziałek wieczorem, to pozwólcie, że po prostu będziecie na bieżąco z moją relacją i ja tam wrzucę info, czy faktycznie wtorek rano to jest dobry moment na live'a, czy po prostu będę padnięta po podróży i tego live'a wtorkowego nie będzie. Ale tego jeszcze jakby Wam nie powiem, <laughs> po prostu bądźcie na bieżąco z moją relacją, tam na pewno wszystko będzie, tam na pewno dam Wam znać. Pięknie Wam dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.